Witam, dzisiaj mamy zestaw D-Linka Mesh Covr C dwanaście zero dwa. Jest spakowany w dość solidnym pudełku. To jest system, żeby internet działał w całym mieszkaniu bez żadnych przerw, na najwyższych parametrach. Tak jak tu producent napisał, pojedyncza zintegrowana sieć obejmująca cały dom do trzystu dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. Działa w paśmie Wi-Fi dwa i dwa, cztery i pięć gigaherców, czyli system A C z technologią MU-MIMO. Inteligentne sterowanie, współpraca z posiadanym routerem i łatwa konfiguracja. Wspólnie sprawdzimy ten cały zestaw, czy działa z T P-Linkiem C sześć, który też ponoć działa w systemie Mesh. Tak, jak na pudełku widzimy, to jest zestaw dwuczęściowy, jest powiedzmy matka oraz córka. Ma to działać w całym mieszkaniu. Zaraz rozpakujemy, zobaczymy, co jest w środku. Solidnie zapakowane. Czyli tak, w pudełku widzimy, są dwie stacje, stacja A oraz stacja B. Do tego zestawu można dokompletować kolejne zestawy, czyli to może być nie tylko dw-, dwie sztuki, może być trzy, cztery. Taka stacja jest dość solidnego plastiku. Tu jest wejście ładowania do podłączenia z routera oraz inne urządzenia można podłączyć dalej. Druga sztuka wygląda identycznie. Mamy szybka inst-, karta szybkiej instalacji. Tu jest podana nazwa oraz hasło do Wi-Fi, które jest skonfigurowane, yy, fabrycznie. Kod Q R do aplikacji. Aplikacja jest na Androidy oraz Apple.
Książeczka szybkiej instalacji. Czyli jak mówiłem, podłączamy najpierw zestaw do prądu. Model według instrukcji model A. Następnie z modemem lub routerem łączymy kabelkiem Ethernet. Drugi zestaw. Widać, że około czterystu sekund się powinna lampeczka migać na ten napis Covr. Następnie powinno być, już jest, jeśli wpiszemy hasło i nazwę zajdziemy, jest skonfigurowane, można przez stronę internetową albo przez aplikację. Dalej w pudełku patrzymy, co mamy. Kolejny papier, czy jakaś książeczka. To są jakieś, widzimy, dane techniczne. Nic ciekawego. Dobrze. Dalej następnie znajdujemy, znajdujemy dwa zasilacze. Mają pięć woltów, trzy ampery. Zasilacz jest zakończony U S B typu C oraz, oraz kabel Ethernet. Tak się prezentuje zestaw. Zaraz podłączymy go do prądu. Zobaczymy, jak będzie mrygał ładnie. Dobrze, podłączymy go do prądu. Zobaczymy, co się stanie. Zaczyna napis świecić na czerwono. Nie, w kolejnym odcinku sprawdzimy, jak to działa, jak go się konfiguruje. Na dzisiaj to było tyle. Mieliśmy go tylko sprawdzić, jak to wygląda w opakowaniu. Opakowanie dość solidne. Te kostki też się wydają z solidnego plastiku. To na dzisiaj byłoby tyle. Miłego dnia życzę. Na razie.